Siema, ja jestem R V N, witam w kolejnym odcinku. E, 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 e. No i od czego tu zacząć? No tak, troszkę się zmieniło od ostatniego odcinka, a to dlategoż, dlatego iż, ponieważ um, ostatnio jak nagrywałem z Grygonem tę serię, te trzy bodajże odcinki, to było dwa tygodnie temu. Teraz, znaczy z mojej perspektywy oczywiście, ym, z Grygonem mieliśmy nagrywać, no ale wyszło, wyszły pewne komplikacje ze strony Grygona i on nie jest w stanie teraz robić tego kanału, musi z nim się trochę wstrzymać. Ja będę dalej kontynuował serię, czasem może jeszcze z nim nagram. Prawdopodobnie teraz częściej będą się pojawiać odcinki, jak gram samemu. I troszkę tutaj grałem, nie za wiele, dosłownie zbudowałem to, ten domek, ten szkielet tutaj dobudowałem, trochę rozkopałem wokół domu, nazbierałem drewna, minimalnie żelaza, dosłownie garstki, żeby zrobić kowadło, no i no, można się domyślać, co to jest. Tu jest moja wędka, którą sobie zmajstrowałem z tego. Zaraz wam pokażę, że co... A, no i po levelu możecie widzieć, em, że całkiem sporo siedziałem przy tej wędce. Oczywiście nie ja siedziałem, tylko zostawiałem komputer z przytrzymanym prawym klawiszem. No i tak, nazbierało się trochę staffu. Można... No, to, to jest nic. Tu są siodła, prawdopodobnie już zajrzałem tu przypadkiem. To, co tu zbierałem, i to, to nie jest wszystko. Tu są ryby. Tu jeszcze mam nieprzepalone, bo mi zabrakło węgla, bo węgla też nie chodziłem zbytnio zbierać. Ale tu. Tutaj jest to, co jest najważniejsze. Nie mówcie Grygonowi, oczywiście nikt. Mam nadzieję, że nie obejrzy. Tutaj to, co uzbierałem. No te enchanty. Mending, Efficiency, Fortuna, Power, Unbreaking, Fire Protection. No tutaj mam po prostu... No złoto. W tym odcinku chciałbym... Co bym chciał? Chcę trochę obudować wioskę, trochę ją zabezpieczyć, ponieważ w tym czasie, jak ja sobie tu zbierałem i rendering miałem na... No, no, no wysokie miałem w każdym razie, to potwory mi pozjadały wszystkich dosłownie osadników, co do jednego. Przejrzałem całą wioskę i nie było ani jednego, więc poszedłem do wioski Grygona i zacygoniłem mu dwóch. Ponieważ u niego tam się rozmnażali, widziałem, żyli sobie, więc okej.
Wydaje mi się, że nie będzie z tym problemu. A to dlatego, że chcę mieć mending na wszystkim. Całą chcę zbroję z mendingiem, wszystkie itemy z mendingiem, ponieważ jest to najwygodniejsze. A mending można zdobyć albo łowiąc, albo właśnie kupując od wieśniaków. Więc tam można też znaleźć w tych skrzynkach z lutem i takie tam. No ale to jest chyba najłatwiejszy, wydaje mi się, sposób. A z wędek, no pokażę wam, ile mendingu zdobyłem. Będzie chyba jeden. I to będzie chyba wszystko z tego, co pamiętam. Prawda? No właśnie, to, to będzie wszystko. Ale i tak całkiem dobry staw się trafił. No ten, tam mending, to tam na tym jest jeszcze efficiency cztery, to tutaj jest ta wydajność i fortuna dwójka. No to mogę to całe założyć na kill off i już mam połowę drogi na kill off. Tam się unbreaking trójkę jeszcze ulepszę na piątkę, ten efficiency i, i gites. Dobra. Pierwsze, co chcę zrobić, to wziąć trochę dirta i, i naprawić tą wioskę. Mój koń. Miałem konia, tak? Miałem konia. Chyba zostawiłem go tam. W każdym razie potrzebuję dirta. Czy to będzie wystarczająco? I zrobię sobie łopatę. Bo to będzie dramat kopanie tego łapką, jeżeli będzie, będzie coś nie tak. Dobra, na razie tylko dirta. Poza tym farmy żadnej jeszcze chyba nie robiłem, prawda? Dom jest jeszcze w trakcie budowy, to jest taki, podoba mi się sam w sobie, ale jeszcze chcę w nim dużo przerobić. A, tutaj mi na plecach creeper wybuchł. Jeszcze potem zajdę do Grygona, żeby wam pokazać, jakie, jak on się tam rozbudował. No bo on już nie nagrywa i nie wrzuci tego, co on nagrał, niestety. Um, ale mogę wam ja pokazać, co, co tam zrobił. No to takie tam klocuszki, które chcę poprawić. O, proszę, tu jest mój koń. A tutaj są moi, e, moi villagerzy, których... Oj, przepraszam, odbija mi się. Których przywiozłem tutaj. Tak, dostał łopatą przypadkiem i mam droższe ceny, ale przeżyję. No i ten ma mending. Już kupiłem, że mu się profesja nie zmieniła, ani nie zmieniły się rajdy. Mam ten mending i to, to jest mi potrzebne do życia. Na razie ich zabunkrowałem, żeby nic ich nie zjadło. Mam nadzieję, że jeszcze się rozmnożą i wtedy jak już wioska będzie w miarę bezpieczna, to postaram, to już ich wypuszczę. Ale żeby była bezpieczna, to muszę pozakopywać takie dziury. Muszę ją oświetlić. Na co potrzebuję tonę węgla.
A węgiel muszę wziąć z kopalni, więc no, szykuje się wyjście do kopalni. Starałem się właśnie do kopalni jeszcze nie iść, żeby nie znajdować diamentów ani takich rzeczy. Niestety diamenty znalazłem, ponieważ na odcinku nie widzieliście poprzednim, ani jeszcze poprzednim, że, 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 że wioskę jedną, pomyślałem sobie, o, tamtą stronę, tam może być wioska może, no to tam pójdę. No i poszedłem i co było? Wioska. W wiosce z, szedłem dalej tropem wioski, znalazłem, co ja tam znalazłem? Chyba podwodną łódź, łódź zatopioną w sensie. I tam mapę, a mapa mnie doprowadziła do skarbu, no i w skarbach diamenty. Tylko dwa, na razie nic z nimi nie robiłem. Mm. Ale tak to do kopalni jeszcze się nie wybierałem na grubsze zbiory, ponieważ chciałem to zostawić na odcinek. Oczywiście też nie chcę zrobić odcinka jakiegoś godzinnego znowu, czy półgodzinnego, jak to wcześniej zrobiłem, bo to jednak zbyt nudne jest. Um, czy ja dobrze słyszałem? Czy... Chwila, chwila, chwila. <gasps> Przeżyło ich dwóch! Przeżyło dwóch! Jak genialnie! Nie wiem, jak wyście to zrobili. Nie wiem, co też tu robicie, ale jesteście świetni. Kocham was. To wy sobie tu bądźcie na razie. Um, ja was tutaj pod zakopię, żebyście... Żeby wam się nic nie stało. Trzeba oczywiście też zakopać tę dziurę, żeby oni sobie nie wpadli. No i pięknie. Ale dobrze, to będzie łatwiej ich rozmnażać tutaj, dobra. Tak, bo jak mówiłem, dwóch ich przyniosłem, jednego udało mi się tam rozmnożyć. Na resztę wioski wiadomo, trzeba żmudniej trochę będzie, trudniej. No ale jak już mam ich pięciu na start teraz, no to reszta pójdzie z górki. Tych dwóch się rozmnoży, potem z dwóch, trzech się zrobi czterech i wiadomo. Był tu też Iron Golem jeszcze ostatnio, ja go wypuściłem z dziury, ale zniknął gdzieś i prawdopodobnie zginął też jak reszta. No dobra, weź to jajko. Jedzenia to ja mam pełno na razie, więc jakby nie martwię się farmami ani nic, żadnymi takimi rzeczami. No bo tych, tych rybek trochę się uzbierało z tego dobowego zbierania. Teraz muszę szukać... Muszę się pozbyć w ogóle tej trawy, bo nie wiem, czy przypadkiem granie jest głośniejsze ode mnie. Nie, chyba nie jest. Na wszelki wypadek jeszcze troszkę zmniejszę.
Nienawidzę tej trawy, ona tak mnie irytuje zawsze. Cyk, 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 cyk. Nie, nie może być tak. Cyk, cyk, cyk. Cyk. No, trzeba trochę to poprawić, bo, bo nie wygląda to najlepiej. Aj, nie udało się. O, proszę. No i to na środku drogi. No, ten generator czasem jest po prostu cudny, nie? Yy, jakby chciałbym coś więcej nagrać, bo tak jak mówiłem, nie chcę stawiać na razie, na razie. Nie chcę stawiać kanału na Minecrafcie. Yy, na razie niestety to robię, no bo nie wiem, co jeszcze nagrywać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany i pomocą, to mógłby mi podrzucić jakiś pomysł. Nawet jeżeli by były jakieś niedrogie gierki, to z chęcią coś mogę kupić, pobrać, nagrać. No i zaraz mi się dirt skończy. Dobra, wystarczy, wystarczy chyba do tego miejsca ją budować i będzie git. Mi się wydaje. Chcę też dróżki, żeby były ładne, o. Żeby nie były jakieś krzywe. Tutaj w ogóle, co, co to jest w ogóle? The fuck. W ten sposób. No ale czemu tutaj jest coś takiego? No ja się pytam. No i piknie. Przynajmniej chwilowo. Trzeba będzie budować tą wioskę teraz. No ale nie, najpierw to muszę się chyba wybrać do jakiejś kopalni. Czy, chwila. Czy ja mam jakiś... Nie, ale i tak nie mam węgla, więc... Muszę najpierw wybrać się tak. No dobra, no to idziemy do kopalni. Nie mam żelaza więcej, nie mam. Mam to ostatnie jedno, to z tego jednego zrobię sobie tarczę. Bo szkoda byłoby tak wysoki level stracić, bo on w przyszłości się przyda. Że siekiera i łopata mi się nie przyda. Trochę drewna, ostatnie dwie pochodnie. Tarcza, tak, tarcza mi się skończyła. Więc sobie zrobimy nową. Myślałem, że już nie, nie potrafię zrobić tarczy. To był lag. I moją wędkę też zostawię, tak jakbym miał ją stracić, to wolę jednak nie. Czy jest coś, co jeszcze mogę wziąć? I w ogóle mam drugiego piesła. Bo, bo tak, bo znalazłem, a miałem kości akurat. Chyba broniliśmy dom, dom Grygona wtedy. I w, w nocy, bo całkiem sporo się mobków tu respi. Jaki jest difficulty? Bo zauważyłem, że... Dobrze, bo na, ostatnio były problemy na serwerze, że ja ustawiłem normal, a one po restarcie się ustawiały na peaceful, bo serwer tam się co o czwartej w nocy czy coś takiego restartuje, żeby się nie zapychać, nie wiem. Może ja sobie oznaczę te pieski, bo w sumie... No, zróbmy tak. Nie, nie, tłoka daj mi tu.
Jak będzie okazja, to... Aha, przecież on ma, oni mają... Debil. Boże. O, to zrobimy satramentu czarne. Tak, czarne. O. Ty będziesz ten pierwszy. Ty jesteś ten pierwszy, tak? Ty jesteś ten pierwszy. Nie, ty jesteś ten pierwszy, bo ty siedziałeś na łóżku. Tak. Ty jesteś pierwszy. Ty jesteś drugi. Ty jesteś pierwszy, dobra. Kiedyś im nadam imiona, bo mam całkiem sporo name tagów. E, jest noc, to może jednak się prześpię i dopiero pójdę do tej kopalni. Dobra. Mm. Mam drewno, mam drewno. Mam nadzieję, że to przeżyję, no. Tu było zejście tak, tutaj. Bo ja tu byłem, potrzebowałem parę żelaza, więc szedłem, wykopałem i wróciłem. Dosłownie nic więcej tu nie robiłem. Więc na starcie zrobimy sobie parę pochodni. Cyk. O, no starcie już tak creepy. Gdzie? Gdzie? A, dobra, już cię widzę. Spadaj. No co? O, o ty! No i co? Teraz to pewnie zdech. Nie ma, nie ma szans. No, leży. Znaczy już nawet nie leży. A nie, teraz mi się przypomniało, przecież ja mam co nagrać. Znaczy mam. Yy, przeglądam czasem Game Jolta. Jak wypatrzę coś ciekawego, to albo sobie to zaobserwuję, albo jak... Nie! Zawał. Jak ja go nie zauważyłem? Ja go widziałem, czy nie? Znaczy w sensie jako postać moja widziałem go, czy nie widziałem? Nie wiem. No w każdym razie tam z Game Jolta sobie coś ściągam. I mam parę gierek, które mógłbym nagrać, aczkolwiek um, coś długo się zbieram do tego. Łatwiej mi wsiąść do Minecrafta i po prostu go nagrać. Budujmy tę lawę, bo ja się nie czuję tu bezpiecznie. Już wiecie chyba z poprzednich moich odcinków z tego, z, z, z serii na modach. Teraz mówię wystarczająco głośno, tak się karciłem za to w poprzednich odcinkach. A teraz, ale za to teraz siedzę daleko od mikrofonu. Muszę sobie kupić sta- statyw. On ułatwi robotę mocno. Coś tu łazi. Nie wiem, czy za ścianą, czy za mną coś tu łazi. Węgla teraz muszę nazbierać w opór, bo, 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 bo mi go brakuje najbardziej.
Cały węgiel poszedł na przepalanie tych ryb. Te wszystkie ryby, co tam pokazałem w tej beczce, to były przepalone. No oprócz tam chyba jednego czy dwóch staków. Dosłownie, ha, no na razie zapasów mam na całe życie, więc no. O ty. Drugi raz się nie dam. A jednak. O fuck. Cy! O, o. Tak, to było zamierzone. Boże, ile tu potworów. Jak grałem na tym Aternosie, tak, lokowanie, kurde. Zapła- nie, wcale, to wcale nie tak, że mi zapłacili. Na tym Aternosie, to, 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 to w ogóle nie było mobów. Chodzi, idę do kopalni, pusto. Wychodzę w nocy, pusto. Tam się raz na jakiś czas coś zrespiło. A zwierzęta? Kurna, musiałem przepłynąć całe dwa morza, żeby znaleźć jakiegoś zwierzaka i zrobić farmę. To był dramat. Tutaj to jest hosting taki już płatny, więc no, no wiem, chwalę się. Płatny hosting, bogacz zasrany. E, rozgadałem się. Wracając. Tam się nic nie respiło, a tutaj jest tego po prostu od groma i to na normalną. A tam graliśmy na hardzie ciągle i takie e, dobra, my jesteśmy chyba już takimi koksami, że dajemy radę. Tam się zdarzyło, wiadomo, czasem umrzeć, se paść czy coś, ale, ale, ale nie było to takie częste. I, znaczy tutaj też jakby jeszcze nie padłem zbyt wiele razy, bo nie wychodziłem tyle z domu. W sumie, czy ja tu chociaż raz zginąłem? Może z raz tylko na razie tu zginąłem. O, albo slime, slimy to były najgorsze. Tam slime to się respił raz, kurna, na każdą reaktywację serwera. Powiem tak, darmowe hostingi są, ale nie są tak, że o, o się. Tylko one tak są mocarnie, kuźwa. A czy no prawda, no darmowy, darmowy, czasem nie można sobie pozwolić na płatny. Tutaj się z Grygonem złożyliśmy tym razem. Aczkolwiek jednak jeżeli chce się normalnie pograć, to nie, to, to jednak hostingi darmowe są. O! Uwielbiam muzykę z Minecrafta, okej? Ona jest przecudowna. Chyba słyszeć wiedźmę. Nieważne. Ale muzyka z Minecrafta jest po prostu... O! Ten soundtrack, a te niektóre utwory, które nowe dodali. A te stare w ogóle nostalgiczne takie... Mm, świetne są. No powiedzcie mi, że nie, no. A takiego klimatu to nadaje.
Znowu powiadomienie z Windowsa jakieś. O dziwo słychać je na nagrywkach potem. Mam nadzieję, że teraz mnie nie zagłusza ta muzyka. Nie, chyba nie. Bo ostatnio mnie ktoś skarcił w komentarzu. Ktoś mi nawet znany. Za, że, że, że i, i Wikster, tego dirta to cię słychać głośniej. Tego dirta to słychać głośniej od ciebie. Czy coś w tym stylu. No nie wiem, no ta muzyka jest jak dla mnie po prostu przecudowna. Uwielbiam ją. <laughs> Będę się powtarzał tak wiecznie. Dobra, zobaczmy, czy tu jest jakieś inne jeszcze zejście, bo tam już nic więcej nie widziałem. Nie widziałem. E. To przez to, że muzyka jest głośna, dlatego seplenię. O! Tam wszedłem wtedy, to tutaj zamykamy wodę. No dobra, trzeba ją trochę przyciszyć. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent będzie ok. Tyle się nagadałem, że jest tyle mobów tutaj, że ich teraz w ogóle nie ma. No serio. Znaczy nie, nie, to żaden problem, bo trochę mi dup... Trochę mi to robotę ułatwia. Ale jednak jakieś wyzwanie by się przydało. W ogóle jak ten pasek teraz powoli idzie tam tego expa. Jesus. W nie lezie? O! O! Ale ciekawa kopalnia. Hm. To zaraz... Ej, ale fajnie tu. O, jest zejście na dół, dobra. Mamy dalszą kopalnię. Fuck. Nie przemyślałem tego. E, trzeba teraz zrobić szybko crafting. I trzeba zrobić piecyk. <gasps> Nie! No nie wierzę. Prawdę? Prawdę. Z jaja robicie. Może jakiś creeper, który wysadzi? No, tylko pająka widzę. Który się zbugował i nie mógł zejść. E, creeper jakiś. Halo. No teraz jak na złość nie będzie, nie? A tak to nie wiadomo skąd i kiedy się wyskakują na plery. No to co? Chyba trzeba będzie zrobić drewniany. O Jesus, weź tu.
Żebym nie przemyślał, że jeszcze muszę piecyk potem zrobić. No dawaj. Cyk. No i mamy kilofek. Mam nadzieję, że nie było słychać tego messengera. Wiecie co, dajcie mi chwilę, bo... Dobra, jestem z powrotem. Możemy dokończyć kopanie. Tym się niech przepali jeszcze ten... E, to, to żelazo. Yy, tak, zapatrzyłem się. A, tak. I a propos to pisałem z... właśnie z Grygonem, podobnie pisał na, na Facebooku. I pisze, że pozdrawia widzów, więc pozdrawia widzów. Możecie mu napisać dziękuję w komentarzu. Bo na razie rzadko co się pojawiają komentarze. Jeżeli ktoś napisze, to przynajmniej będę wiedział, że ktoś dotrwał do tego momentu. Zrobię sobie bloki, żeby mniej to zajmowało w ekwipunku. Znaczy później będę miał więcej staków pewnie, więc to niech się przepala. Ja tu zaraz wrócę. Um, a teraz pójdę... No teraz jest creeper, nie? Oczywiście. Oczywiście. Weź spadaj, dobra. Się odwal ode mnie. No i mi żelazo spadło. Nie. No i tak muszę tam zajrzeć. O, fuck!